Dzień dobry. Mamy to, co widzimy. Indukcja. O co chodzi z indukcją? Dwa kroki. Pierwszy krok. Sprawdzasz, czy zachodzi dla n równego 1. Zawsze będzie zachodziło w tych zadaniach na studiach, ale sprawdźmy teraz u nas. Jeżeli n jest równe 1, to skoro tutaj sumujemy n wyrazów, znaczy się, że będziemy sumowali tylko jakby jeden wyraz, nie? Czyli będzie sama jedynka. A po drugiej stronie będzie 1 razy 1 plus 1 przez 2. No to chyba nie trzeba być filozofem, żeby wiedzieć, że to się zgadza. Jest git. I teraz krok drugi, ciekawszy. Zakładamy, że nasza teza jest prawdziwa dla n. Czyli zakładamy, że to jest prawdą, tak jakby, nie? I z implikacji ma nam wyjść, że jeżeli to zakładamy, że jest prawdą, to że to dla n plus 1 też będzie prawdą. Czyli my musimy tutaj udowodnić, że to też jest prawda, no nie? No bo żeby implikacja była prawdziwa, jeżeli mamy prawdę, no to żeby była prawdziwa implikacja, to też musi być prawda, no nie? Tam z logiki to wynika, nieważne. No i co? I teraz sprawdzamy, czy to tn plus 1 jest prawdą. Czyli w miejsce n w tym wzorze na górze stawiamy sobie jakby n plus 1. Czyli to będzie coś takiego, że mamy 1 plus 2 plus 3 plus 3 kropek plus, no i na końcu jest n plus 1 teraz, no nie? Równa się n plus 1 zamiast pierwszego n-a. Tu będzie n plus 1 plus 1, byczku, przez 2. I teraz tak, jak się przyjrzysz, to ogarniesz, że jak sumujesz te wyrazy po kolei, to przed wyrazem n tym, n plus pierwszym, przepraszam, będziesz miał też wyraz n-ty. I w magiczny sposób okaże się, iż całe to dotąd to jest nic innego jak to. No przecież tak wiemy z treści zadania, no nie? Zatem za cały ten trzykropkowy tam kurwa obszar wpisujemy sobie, że to jest n, n plus 1 przez 2 i potem dodać ten ogon n plus 1. I to się musi równać tutaj już to poupraszczam trochę, czyli będzie n plus 1, n plus 2. Cyk. No i co? No i teraz ma nam to wyjść, miejmy nadzieję. Mnożymy sobie obustronnie razy 2 powiedzmy. Wyjdzie, że mamy... No i powymnażam te nawiasy od razu, nie? Czy będzie, że jest n kwadrat dodać n. Dwójki się skróciły. Teraz tutaj musimy wszystko pomnożyć przez 2, czyli dodać 2n, dodać 2 równa się. Tu też się dwójki skrócą, a na górze będziemy mieli n kwadrat, dodać 2n, dodać jakby 1n, dodać 2. No i mamy to samo, nie? No bo tak, n kwadrat jest, jest, 2n są, są, n jest, jest, dwójka jest, jest. Czyli udowodniliśmy, czyli wyszło nam, że Ta teza, przy założeniu, że teza jest prawdziwa, to teza dla n plus 1 też wyszła, że jest prawdziwa, czyli cała implikacja jest prawdziwa wtedy, czyli udowodnione. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.